Jako uniwersytet badawczy w ostatnich latach osiągnęliśmy w wielu dziedzinach światowy poziom. Nasza aktywność w obszarze inżynierii kosmicznej i satelitarnej prowadzi do zupełnie nowych rozwiązań technologicznych. Pracujemy w tej chwili nad polskim satelitą obserwacyjnym. W Wojskowej Akademii Technicznej powstają rozwiązania technologiczne na poziomie światowym, które znajdują zastosowanie w wielu dziedzinach, nie tylko militarnych, ale również w ochronie środowiska, w medycynie i w gospodarce. W naszym Centrum Inżynierii Biomedycznej powstają urządzenia i technologie związane z medycyną. Są to gotowe produkty, które znajdują zastosowanie w praktyce klinicznej. W Wojskowej Akademii Technicznej powstają rozwiązania konstrukcyjne i technologiczne unikatowe w skali świata. Modułowy system broni strzeleckiej, mobilna serwerownia, szereg urządzeń i materiałów związanych z technologiami ciekłokrystalicznymi czy też z detektorami. To są przykłady naszych zastosowań w praktyce tych prac, które realizujemy w Wojskowej Akademii Technicznej. W Instytucie Optoelektroniki, w którym powstał pierwszy polski laser, prowadzone są badania na najwyższym poziomie w ten sposób, że Photonics Spectra, spektakularne czasopismo amerykańskie, określiło Instytut Optoelektroniki Wojskowej Akademii Technicznej jako jeden z 10 najlepszych ośrodków naukowych w dziedzinie fotoniki i optoelektroniki. Naszą ambicją jest prowadzenie prac badawczych wyprzedzających, których celem jest implementacja naszych rozwiązań w przemyśle i w polskiej nauce. Generał dywizji Zygmunt Mierczyk, rektor komendant Wojskowej Akademii Technicznej.